Za nami mecz Neptun Końskie, Olimpia Pogoń Staszów. Opowiedzmy tak pokrótce, jak wyglądało dzisiejsze spotkanie.
No, z perspektywy pierwszej połowy na pewno dobrze, byliśmy zadowoleni do przerwy z gry, ze skuteczności na pewno nie. Mieliśmy swoje sytuacje, mogliśmy zamknąć ten mecz troszkę szybciej i przede wszystkim w pierwszej połowie. Druga połowa, Staszów na pewno wyszedł na nią zmobilizowany i wyszedł, zagrał po prostu drugą połowę lepiej od nas. A no, nie możemy tak wchodzić na boisko, jeżeli chodzi o naszych zmienników. E, mieli ożywić tą drugą połowę, nikt z nich tak naprawdę tego nie zrobił. E, drużynie tak naprawdę tylko e, chciałem pogratulować tego, że wygraliśmy ten mecz i, i że trzy punkty możemy sobie zapisać, ale no sporo do poprawy, jeżeli chodzi o naszą grę, zwłaszcza po drugiej połowie.
No właśnie, to powiedzmy troszeczkę, jakie wnioski wyciągamy po tej drugiej połowie z dzisiejszego meczu.
No tak jak powiedziałem, na pewno zmiany z ławki musimy poprawić, jeżeli chodzi o wejście na boisko, bo, bo po prostu to dzisiaj nie zagrało i no tutaj będę się upierał, że nie daliśmy nic ze, z ławki, jeżeli chodzi o zmiany. No i skuteczność, myślę, że sytuacje, które mieliśmy, powinniśmy przynajmniej jeszcze dwie, trzy były na tyle dogodne, że powinniśmy zamienić na bramkę. Nie udało się do końca, drżeliśmy tak naprawdę o ten wynik i, i to było niepotrzebne.
To jeszcze tak na koniec przypomnijmy wszystkim, jakim wynikiem zakończył się dzisiejszy mecz i kto strzelił bramki.
Wygraliśmy dwa do zera, bramki zdobył pierwszą Hubert Kołodziejczyk, drugą Adam Kowalczyk.